Anna poruszała się po wielkim, cichym domu jak duch. Jej ruchy były precyzyjne, oszczędne i niemal bezgłośne. Od 6 miesięcy sprzątała rezydencję Elżbiety Wolińskiej, zamożnej wdowy, której jedynym towarzystwem wydawały się być porcelanowe figurki i portrety przodków spoglądające surowo ze ścian. Dla Anny ta praca była schronieniem. Anonimowość, monotonia i fizyczny wysiłek pozwalały jej stłumić echo wspomnień, które w ciszy stawały się ogłuszającym krzykiem. Każda lśniąca podłoga, każdy odkurzony dywan, każde okno bez smak było małym zwycięstwem nad chaosem, który wciąż szalał w jej sercu. Pani Wolińska była kobietą zimną i wymagającą. Rzadko zamieniała z Anną więcej niż kilka zdawkowych słów, najczęściej po to, by wskazać niedostrzeżony pyłek kurzu lub skrytykować niewystarczająco lśniący kran. Anna przyjmowała te uwagi w milczeniu, z pochyloną głową. Nie szukała tu przyjaźni ani nawet uprzejmości. Szukała zapomnienia, a to miejsce, ze swoją sterylną atmosferą i emocjonalnym chłodem, zdawało się idealne. Była wdzięczna za mury, które oddzielały ją od świata, i za pracę, która męczyła jej ciało na tyle, by wieczorami padać na łóżko bez sił na myślenie. Pewnego wtorkowego popołudnia, gdy Anna kończyła polerować dębową poręcz monumentalnych schodów, pani Wolińska zatrzymała ją gestem dłoni. Jej twarz, jak zwykle, była beznamiętną maską. Jest jeszcze strych, powiedziała głosem pozbawionym intonacji. Nigdy tam nie sprzątałaś. Zasie tam przez lata. Weź odkurzacz i ścierki. Nie musisz robić niczego gruntownie, wystarczy przetrzeć kurze z mebli i zamieść podłogę. Anna zamarła na chwilę. Strych był jedynym miejscem w domu, do którego miała kategoryczny zakaz wchodzenia. Drzwi na końcu korytarza na drugim piętrze były zawsze zamknięte na klucz. Czuła ukłucie niepokoju, ale skinęła tylko głową. Oczywiście, proszę pani. Elżbieta wręczyła jej ciężki, żelazny klucz. Był zimny i stary. Nie spędź tam zbyt wiele czasu. I nie dotykaj niczego, co jest przykryte płótnami. To stare pamiątki. Anna wspięła się po wąskich, skrzypiących schodach prowadzących na poddasze. Powietrze stawało się coraz gęstsze i chłodniejsze. Przekręciła klucz w zamku. Mechanizm zastękał z oporem, jakby od dawna nieużywany. Drzwi otworzyły się z przeciągłym jękiem, uwalniając falę zapachu kurzu, starego drewna i czegoś jeszcze nieuchwytnej, lekko stechłej woni. Strych był ogromny, pogrążony w półmroku, który rozpraszały jedynie smugi światła wpadające przez dwa małe, zabrudzone okienka. Pod ścianami piętrzyły się stosy starych mebli przykrytych białymi prześcieradłami, wyglądające jak upiory w bezruchu. Wszędzie unosił się gęsty kurz, tańczący w słonecznych promieniach. Anna włączyła małą lampkę, którą przyniosła ze sobą, i rozejrzała się. Panowała tu grobowa cisza. Zaczęła pracę metodycznie, jak zawsze.
Najpierw odkurzacz. Przesuwała ssawkę po drewnianych deskach, starając się nie myśleć o przytłaczającej atmosferze tego miejsca. Kiedy dotarła do najdalszego kąta strychu, za starym, potężnym kredensem, usłyszała coś. Dźwięk był tak cichy, że początkowo uznała go za wytwór swojej wyobraźni. Brzmiał jak ciche pobrzękiwanie metalu. Wyłączyła odkurzacz. Wsłuchała się w ciszę. I znowu to usłyszała. Delikatny, rytmiczny brzęk. Serce zabiło jej mocniej. Strach, obcy jej od dawna, ścisnął jej gardło. Podeszła bliżej, stawiając ostrożnie stopy, by nie narobić hałasu. Dźwięk dochodził zza kredensu. Z trudem odsunęła ciężki mebel o kilkanaście centymetrów. To, co zobaczyła w wąskiej przestrzeni, sprawiło, że krew zamarzła jej w żyłach. W mroku siedziała mała postać. Chłopiec. Mógł mieć 7, może 8 lat. Był chudy i przeraźliwie blady. Jego wielkie, ciemne oczy wpatrywały się w nią z panicznym strachem. Miał na sobie znoszone, za duże ubrania. Ale to nie było najgorsze. Do jego kostki, za pomocą grubej, metalowej obręczy, przymocowany był krótki łańcuch. Drugi jego koniec przymocowano do ciężkiego, żelaznego pierścienia wbitego w podłogę. Przy każdym najmniejszym ruchu chłopca, łańcuch wydawał z siebie ten cichy, upiorny dźwięk. Anna cofnęła się o krok, zakrywając usta dłonią, by stłumić krzyk. Jej umysł nie był w stanie przetworzyć tego obrazu. Dziecko. W kajdanach. Tutaj, na strychu tego eleganckiego domu. Chłopiec skulił się jeszcze bardziej, próbując wcisnąć się w kąt, jakby chciał zniknąć. Jego oczy błagały, pełne niewypowiedzianego przerażenia. W jednej chwili cała emocjonalna zbroja Anny, budowana miesiącami, pękła. Ból, który tak starannie ukrywała, wypłynął na powierzchnię z siłą tsunami. Przed oczami stanął jej obraz jej własnego synka, jego roześmianej twarzy, ciepła jego małej dłoni w jej dłoni. A potem obraz wypadku, krzyk hamulców i cisza, która nastąpiła po nim. Poczucie winy, że nie zdołała go ochronić, uderzyło w nią z nową, niszczycielską siłą. Teraz patrzyła na inne dziecko, uwięzione i cierpiące, i wiedziała z absolutną, niewzruszoną pewnością, że nie może go tu zostawić. Nie tym razem. Nie zawiedzie kolejnego dziecka. Opanowała drżenie rąk. Powoli, bardzo powoli, uklękła na podłodze, starając się wyglądać na jak najmniej groźną. Cześć, szepnęła. Jej głos był ochrypły. Nie bój się. Nie zrobię ci krzywdy. Chłopiec nie odpowiedział.
Patrzył na nią tylko, a w jego oczach widać było mieszaninę strachu i czegoś jeszcze, może iskierki zdumienia, że ktoś w ogóle się do niego odezwał. Jak masz na imię? Zapytała cicho. Cisza. Anna westchnęła. Wiedziała, że nie może go do niczego zmuszać. Obok niego stała miska z wodą i sucha kromka chleba. Złość zmieszała się z rozpaczą. Kto mógł zrobić coś takiego? I dlaczego? Wiedziała, że musi działać szybko i ostrożnie. Pani Wolińska mogła w każdej chwili wrócić. Anna rozejrzała się. Kajdany wyglądały na stare, ale solidne. Nie miała narzędzi, by je otworzyć. Musiała wymyślić inny plan. Przysunęła kredens z powrotem na miejsce, ukrywając chłopca. Wrócę, obiecała szeptem w stronę ciemnej szczeliny. Obiecuję, że wrócę. I wyciągnę cię stąd. Zeszła ze strychu, zamykając za sobą drzwi. Jej serce waliło jak młotem. Kiedy oddawała klucz pani Wolińskiej, jej ręce wciąż drżały. Już skończyłaś? Tak szybko? Zapytała kobieta, unosząc brew. Tak, proszę pani. Było tam bardzo mało do sprzątania. Przez resztę dnia Anna działała jak w transie. Jej umysł pracował na najwyższych obrotach. Wezwać policję? Ale co, jeśli pani Wolińska wszystkiemu zaprzeczy? Mogła powiedzieć, że Anna oszalała, że to zemsta zwolnionej pracownicy. Była bogata i wpływowa. Kto uwierzyłby sprzątaczce? Potrzebowała dowodu. Potrzebowała planu. Następnego dnia, pod pretekstem szukania zaginionej ścierki, poprosiła o klucz do strychu. Elżbieta podała go niechętnie, rzucając jej podejrzliwe spojrzenie. Tym razem Anna była przygotowana. Przyniosła ze sobą butelkę świeżej wody, kanapkę z serem i jabłko. Kiedy znalazła się na górze, odsunęła kredens. Chłopiec był w tym samym miejscu. Patrzył na nią z tym samym strachem, ale może z odrobiną mniejszą paniką. Położyła jedzenie na podłodze, w zasięgu jego łańcucha i odsunęła się na bezpieczną odległość. To dla ciebie, powiedziała łagodnie. Obserwował ją przez dłuższą chwilę, a potem jego spojrzenie przeniosło się na jedzenie. Powoli, niepewnie, sięgnął po kanapkę. Jadł łapczywie, jakby od dawna nie miał w ustach niczego porządnego. Anna poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Spędziła z nim pół godziny, siedząc w milczeniu po drugiej stronie pokoju. Opowiedziała mu cicho o swoim dniu, o pogodzie na zewnątrz, o ptakach, które widziała w ogrodzie.
Mówiła spokojnym, kojącym tonem, nie oczekując odpowiedzi. Chciała tylko, żeby usłyszał ludzki głos, który nie był nacechowany gniewem. Kiedy musiała już iść, obiecała, że wróci jutro. Zaczęła prowadzić podwójne życie. W ciągu dnia była cichą, niewidzialną sprzątaczką. Ale na tę krótką chwilę, którą udawało jej się wygospodarować na strychu, stawała się jedynym przyjacielem i opiekunem małego więźnia. Dzień po dniu przynosiła mu jedzenie, czystą wodę, a czasem mały skarb, gładki kamyk, który znalazła w ogrodzie, albo kolorowy liść. Powoli, bardzo powoli, chłopiec zaczął się otwierać. Przestał się wzdrygać, gdy wchodziła. Czasem nawet patrzył na nią z czymś, co wyglądało na oczekiwanie. Pewnego dnia przyniosła mu starą, zniszczoną książkę z obrazkami, którą znalazła w jednym z kartonów. Usiadła w bezpiecznej odległości i zaczęła mu czytać. Po kilku stronach usłyszała cichy szept. Leon. Anna zamarła. Spojrzała na niego. Patrzył na nią, a jego usta poruszyły się ponownie. Mam na imię Leon. Anna uśmiechnęła się najcieplejszym uśmiechem, na jaki było ją stać. To był przełom. Zdobyła jego zaufanie. To piękne imię, Leonie. Ja jestem Anna. Zaczęła ostrożnie wypytywać ogrodnika, starszego, miłego mężczyznę o imieniu Tomasz, który pracował w tej posiadłości od dziesięcioleci. Udając zwykłą ciekawość, pytała o rodzinę pani Wolińskiej. Tomasz, po pewnym wahaniu, opowiedział jej tragiczną historię. Okazało się, że Elżbieta miała młodszego brata, który wraz z żoną zginął w wypadku samochodowym kilka lat temu. Zostawili po sobie syna i ogromny majątek. A co się stało z chłopcem? Zapytała Anna, starając się, by jej głos brzmiał obojętnie. Tomasz wzruszył ramionami. Pani Wolińska została jego prawną opiekunką. Mówi, że chłopiec jest bardzo chory, że ma problemy psychiczne po stracie rodziców. Wysłała go do jakiegoś specjalistycznego ośrodka w Szwajcarii. Nikt go nie widział od lat. Serce Anny zabiło mocniej. Kłamstwo. Wszystko było jednym, wielkim, okrutnym kłamstwem. Elżbieta uwięziła własnego siostrzeńca, by przejąć kontrolę nad jego fortuną. Teraz Anna wiedziała, że musi działać. Ale jak? Przeszukała gabinet pani Wolińskiej, gdy ta była na zakupach. W jednej z zamykanych na klucz szuflad biurka znalazła teczkę z nazwiskiem Leona. W środku znajdowały się dokumenty dotyczące spadku, a także sfałszowane raporty medyczne, opisujące rzekomą chorobę psychiczną chłopca i konieczność jego izolacji. Zrobiła zdjęcia wszystkiego telefonem. To był dowód, którego potrzebowała. Wiedziała też, że samo wezwanie policji może nie wystarczyć. Elżbieta miała koneksję.
Mogła wszystko zatuszować, zanim prawda ujrzy światło dzienne. Potrzebowała czegoś więcej. Czegoś, co zniszczy jej reputację publicznie i nieodwracalnie. I wtedy dowiedziała się o corocznej gali charytatywnej, którą pani Wolińska organizowała w swojej rezydencji. Wydarzenie, na którym zjawiała się śmietanka towarzyska miasta, politycy, biznesmeni, dziennikarze. To była idealna scena. Plan był ryzykowny, wręcz szalony. Poprosiła o pomoc Tomasza. Starszy mężczyzna, gdy usłyszał prawdę i zobaczył zdjęcia, był wstrząśnięty, ale bez wahania się zgodził. Od dawna podejrzewał, że z jego pracodawczynią jest coś nie tak. Nadszedł wieczór gali. Dom lśnił od świateł i kryształów. Goście w eleganckich strojach przechadzali się po salonach, popijając szampana. Pani Wolińska, w lśniącej sukni, była w swoim żywiole, witając gości i zbierając pochwały za swoją hojność i dobre serce. Anna, ubrana w swój zwykły strój sprzątaczki, czekała na odpowiedni moment. Gdy Elżbieta weszła na małe podium, by wygłosić przemówienie o potrzebie pomocy potrzebującym dzieciom, Anna dała znak Tomaszowi. Ogrodnik, używając przyniesionego wcześniej łomu, zdołał otworzyć stare kajdany. Anna wzięła Leona za rękę. Chłopiec drżał na całym ciele, ale patrzył na nią z bezgranicznym zaufaniem. Ubrała go w czyste ubrania, które przyniosła z domu. Pora zakończyć ten koszmar, Leonie szepnęła. Będę cały czas przy tobie. W momencie, gdy Elżbieta kończyła swoje przemówienie wśród gromkich bro, drzwi do sali balowej otworzyły się z rozmachem. W progu stanęła Anna, trzymając za rękę małego, bladego chłopca. W sali zapadła cisza. Wszyscy wpatrywali się w tę niecodzienną parę. Szepty przebiegły przez tłum. Elżbieta zamarła na podium, a jej twarz przybrała odcień bieli. Co to ma znaczyć? Wycedziła, odzyskując głos. Kim jest to dziecko? Ochry, wyprowadzić ich. Ale Anna nie ruszyła się z miejsca. Jej głos, choć cichy, niósł się po całej sali z niezwykłą siłą. To dziecko ma na imię Leon Woliński. Jest pani siostrzeńcem. Chłopcem, o którym mówi pani wszystkim, że jest w klinice w Szwajcarii. Na sali podniósł się gwar. Elżbieta zbladła jeszcze bardziej. To absurd. Ta kobieta oszalała. To jakaś intryga. Czy intrygą są również te kajdany, w których trzymała go pani na strychu przez ostatnie lata? Kontynuowała Anna, podnosząc nogawkę spodni Leona, by wszyscy mogli zobaczyć czerwone, otarte ślady na jego kostce. Czy intrygą są sfałszowane dokumenty medyczne, które miały zapewnić pani kontrolę nad jego majątkiem? W tym momencie ktoś z tłumu, dziennikarz z lokalnej gazety, zaczął robić zdjęcia. Błysk flesza oświetlił przerażoną twarz Elżbiety i spokojną, zdeterminowaną twarz Anny. Ona kłamie! Krzyknęła Elżbieta w panice.
Ten chłopiec jest chory. Nie wie, co mówi. Wszyscy spojrzeli na Leona. Chłopiec ukrywał się za Anną, ale czując jej wsparcie, zebrał w sobie całą odwagę. Wystąpił o krok do przodu i powiedział głośno i wyraźnie, tak by wszyscy usłyszeli. Ona mnie uratowała. Ciocia zamykała mnie na strychu. Bałem się. Te proste słowa, wypowiedziane przez dziecko, były bardziej miażdżące niż jakiekolwiek dowody. Były prawdą w najczystszej postaci. Maska Elżbiety Wolińskiej ostatecznie opadła, ukazując potwora, który się pod nią krył. Ktoś z gości wezwał policję. W ciągu kilku minut posiadłość zaroiła się od funkcjonariuszy. Elżbieta została aresztowana, a jej protesty i krzyki utonęły w chaosie. Anna objęła Leona, chroniąc go przed błyskami fleszy i zgiełkiem. Kiedy wyprowadzano ich z domu, Tomasz położył jej dłoń na ramieniu. Dobrze zrobiłaś, Anno. Bardzo dobrze. Sprawa stała się medialną sensacją. Okrucieństwo Elżbiety Wolińskiej wstrząsnęło opinią publiczną. Dowody zebrane przez Annę były niepodważalne. Kobieta została skazana na wieloletnie więzienie. Leon trafił pod opiekę państwa, ale Anna nie opuściła go ani na krok. Odwiedzała go codziennie w ośrodku opiekuńczym, stała się jego jedyną stałą i bezpieczną przystanią. Rozpoczęła procedurę adopcyjną. Proces był długi i skomplikowany, ale determinacja Anny i niezwykła więź, jaka łączyła ją z Leonem, przekonały sąd. Rok później Anna i Leon mieszkali w małym, przytulnym domku z ogródkiem na przedmieściach miasta. Część majątku Leona, zarządzana teraz przez uczciwego kuratora, zapewniała im spokojne życie. Ale to nie pieniądze były dla nich najważniejsze. Pewnego słonecznego popołudnia Anna siedziała na werandzie, obserwując Leona, który bawił się w ogrodzie z psem, którego niedawno adoptowali ze schroniska. Chłopiec śmiał się głośno, a jego śmiech był najpiękniejszą muzyką, jaką Anna kiedykolwiek słyszała. Już nie był bladym, przerażonym cieniem ze strychu. Był pełnym życia, szczęśliwym dzieckiem. Podszedł do niej i przytulił się mocno. Kocham cię, mamo, powiedział, wtulając twarz w jej ramię. Annie łzy zakręciły się w oczach. Pochyliła się i pocałowała go w czoło. Ja ciebie też kocham, synku. Najbardziej na świecie. Patrząc na roześmianą twarz Leona, zrozumiała, że tamtego dnia na strychu wydarzyło się coś niezwykłego. Wchodząc tam, by posprzątać kurz i brud, znalazła coś znacznie więcej. Znalazła cel. Znalazła odkupienie. Ratując Leona, uratowała również samą siebie. Pustka w jej sercu, pozostawiona przez dawną tragedię, została wypełniona nową miłością. Duchy przeszłości w końcu zamilkły, zastąpione radosnym śmiechem dziecka. W ciszy swojego nowego życia Anna odnalazła spokój, którego tak długo szukała.
Zbudowała rodzinę nie z więzów krwi, ale z więzów serca, które okazały się o wiele silniejsze niż jakiekolwiek kajdany.